Szanowni Państwo, chciałem wszystkich Państwa serdecznie zaprosić na jubileuszowe, bo czterdzieste Dni Bełchatowa, które odbędą się w najbliższy weekend w parku za Muzeum Regionalnym w Bełchatowie. Najbliższa sobota i niedziela pełne będą wielu, wielu atrakcji. Między innymi gwiazdy, gwiazdy tych dni Bełchatowa, czyli zespół Lemon, Sound and Grace. Analogicznie do lat, do lat poprzednich chcieliśmy pochwalić się również naszymi lokalnymi twórcami. I, i tak jak w zeszłym roku i dwa lata wcześniej, um, niedzielę zarezerwowaliśmy sobie oczywiście w części lokalnym twórcom. Będą występy naszych grup przedszkolnych, grup działających przy Miejskim Centrum Kultury oraz zespołów, które znane są nie tylko w Bełchatowie czy okolicy, ale, ale, ale w całej, w całej Polsce. Mówię tu chociażby o naszych bełchatowskich trudach.
Tak jak pan prezydent powiedział, wiele atrakcji na te czterdzieste Dni Bełchatowa. Zaczynamy w sobotę, oczywiście główną gwiazdą wieczoru o godzinie dwudziestej w sobotę jest bardzo znany zespół Lemon, ale wcześniej również wystąpią znane, znane zespoły, takie jak chociażby zespół z nurtu disco, disco polo Kordian, wcześniej jeszcze Grzegorz Ofi Hoffman, a po nim odbędzie się koncert Nowatora, czyli przechodzimy przez rap po, po, po zespół Lemon, chociaż również będzie w międzyczasie zespół bardzo znany rockowy Big Day. Niedziela to dzień rodzinny, niedziela to dzień dla lokalnych twórców. Oprócz wspomnianego wcześniej zespołu Trudy, również zespół Stan Wyjątkowy złożony z bełchatowskich muzyków, którzy na scenach bełchatowskich działają od wielu, wielu lat. To takie troszkę nawiązanie do, do tego czterdziestolecia, ale to również występy dzieciaków z przedszkoli i też, z czego jestem osobiście bardzo dumny, występy grup działającym, działających przy Miejskim Centrum Kultury, grup tanecznych, grup wokalnych, jak chociażby Cantabile, jak Rajka, jak to też warto zobaczyć chór Uniwersytetu Trzeciego Wieku, chór Pasjonata, a oczywiście gwiazdą wieczoru, niedziela, godzina dwudziesta, serdecznie zapraszamy, nikomu chyba nie trzeba przedstawiać ani reklamować, Sand and Grace.